W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak wykonać ombre kolorami z kolekcji Master of Pastel, na którym wykonamy barwne zdobienie łapacz snów. Nazywam się Magda, a to jest kanał dedykowany stylizacji paznokci. Dzisiaj z nami gość specjalny. Kto zgadnie? Czy to pani obok? To dystrybutor, instruktor Young, salon firmowy? Nie. To jest Anastazja Gąska, zwyciężczyni konkursu Master of Pastel.
Cześć wszystkim.
Gratulacje! Moja droga, jesteś z siebie dumna ze swoich paznokci?
Bardzo.
Są przepiękne, szacun, nie było łatwo wygrać, a poza tym pięciokrotny szacun, ponieważ te paznokcie, kochani, te paznokcie Anastazja zrobiła sama, osobiście w naszym studio. A to nie jest łatwa sprawa, ponieważ nie robisz tego wtedy tak, jak ci wygodnie, tylko tak, jak ci kamera pozwala. To jest potrójne wyzwanie i nawet zaawansowani instruktorzy często mają z tym takie, wiesz, no nie jest to dla nich oczywiste, jak pracować, więc że sobie poradziłaś, to naprawdę mega.
Dziękuję.
Pochwały pochwałami, gratulacje gratulacjami. Fajnie też coś dostać, więc po pierwsze będzie statuetka. Poprosimy. Ona waży chyba ze sto kilo, więc uwaga na nasze pedikury i paznokcie u stóp. Proszę bardzo.
Uuu.
Jest ciężka, ale fajna, nie?
Piękna.
Jest naprawdę bardzo ładna.
Piękna.
I nagroda rzeczowa, ponieważ jak wiemy, pieniądze rzecz nabyta. Proszę uprzejmie.
<laughs> Dziękuję.
Raz jeszcze wielkie gratulacje.
Dziękuję. Już nie mam rąk.
Pięknie jest patrzeć.
<laughs>
E, trzeciej nagrody już nie mamy. <laughs> Raz jeszcze mega gratulacje. Wspaniała sprawa widzieć, jaka to jest dla ciebie pasja. Naprawdę.
Dokładnie.
Nie przedłużając, przechodzimy do pracy. Zobaczmy, jak powstały te zwycięskie paznokcie Anastazji. Paznokcie ozdobimy przy pomocy lakierów hybrydowych z kolekcji Master of Pastel Melonholic, Ice Dream, MarmoLady, mister Pancake i Miss Muffin. Ombre posypiemy proszkiem akrylowym Fashion Clear, a cieniowanie wzorów wykonamy przy pomocy żelu X White. Kontury wykonamy czarnym Arte Brillante Black Poison, a gotową stylizację pokryjemy topem Super Matte. Zdobienia wykonamy przy pomocy pędzli Master Nail Art zero zero sześć i zero zero siedem. Do wykonania ombre potrzebna będzie zaciskarka i gąbka. Szkiełko Nail Art będzie idealnym pomocnikiem do pracy z różnymi kolorami. Ale zanim to pogadajmy chwilkę na temat stylizacji paznokci. Kiedy się nią zainteresowałaś?
Mm, ponad rok temu, jak wybuchła pandemia. <laughs>
Po, ponad rok temu. Naprawdę?
No naprawdę.
U kogo robiłaś szkolenia?
Najpierw kupiłam zestaw startowy.
Mhm.
<laughs> No i tak się zakochałam. No i później poszłam na szkolenia.
U kogo się szkoliłaś?
Um, najpierw u Ewy Smyczek w Żorach, a później u Asi Bandurskiej w Katowicach.
Pozdrawiamy Ewę i Aśkę.
O kurczę, zszokowałaś mnie. Naprawdę nie sądziłam, że to jest rok. To jest niesamowite, jak można zbudować swoje kompetencje dziewczyny w rok. To jest piękna historia, to jest piękny przykład. Patrzcie. Wow, mega.
Warto.
Dobra, jakie teraz masz plany? Już otworzyłaś salon, czy dopiero pracujesz nad tym?
Pracuję nad tym na razie po prostu w domu.
Mhm, okej. Czyli takie pierwsze koty za płoty, praca z klientem, okej.
Dokładnie. Dokładnie. No, odważyłam się też w końcu na Instagrama jesienią coś wrzucić.
No koniecznie.
No i tak się to zaczęło kręcić. No, dążę teraz do swojego salonu.
Fajnie. Jaki masz timing założony w głowie tego marzenia, tego planu w zasadzie? Kiedy?
No, do końca roku byłoby fajnie.
Otworzyć swój salon.
Dokładnie.
Sztos. Pamiętajcie, to jest możliwe. To jest dziewczyna, która rok temu, jak się pojawiła pandemia, jeszcze nie wiedziała, jak się robi paznokcie. Dzisiaj siedzi tutaj na nagraniu w Indigo, wygrała konkurs. Wow, taki progres. Dobra, nie przedłużajmy. Pokażmy wszystkim, jak zrobiłaś te piękne paznokcie. Zaczynamy. Paznokcie Anastazji zbudowane są żelem Cover Pink na kształt migdała. Na trzech paznokciach znajduje się już gotowa stylizacja w odcieniach z kolekcji Master of Pastel. Pozostałe dwa wykonamy pod kamerą i będą one dopełnieniem całej stylizacji. Stylizację będziemy wykonywać na kształt migdałka. Jeśli nie wiecie, jak wykonać dobrze migdał, odsyłam do najpopularniejszego odcinka na naszym kanale. Z pewnością warto się z nim zapoznać. Pierwszy paznokieć malujemy lakierem w kolorze Miss Muffin w odcieniu różu. Pokrywamy cały paznokieć z delikatnym odstępem od skórek. Wkładamy dłoń do lampy i utwardzamy przez trzydzieści sekund. Za pomocą kopytka odsuwamy skórki, tworząc przestrzeń pod nałożenie koloru bliżej skórek. Nakładamy drugą warstwę. Aby zaaplikować kolor przy skórkach, sięgamy po pędzel Nail Art zero zero sześć i na jego końcówkę nabieramy niewielką ilość lakieru. Precyzyjnym ruchem pokrywamy powierzchnię płytki przy skórkach i utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Przechodzimy do drugiego paznokcia. Tutaj również jako bazę pod ombre aplikujemy kolor Miss Muffin. Podobnie jak przy wcześniejszym paznokciu, pokrywamy płytkę kolorem i utwardzamy w lampie. Nakładamy drugą warstwę lakieru, pamiętając o rozprowadzeniu koloru przy skórkach i utwardzamy. Do wykonania ombre posłuży nam gąbka. Przy pomocy nożyczek ucinamy niewielki kawałek. Szerokość gąbki powinna być taka sama jak szerokość naszego paznokcia, ani szersza, ani mniej szersza, węższa w sensie. Chodzi o to, że jeżeli zrobimy zbyt szeroką gąbkę, no to siłą rzeczy pobrudzimy skórki, dokładamy sobie pracy. Jak zrobimy za wąską gąbkę, no to z kolei nie zrobimy ombre po boczkach, czyli znowu dokładamy sobie pracy. Pamiętajcie, że takie małe szczegóły i takie precyzyjne punkty, taka precyzyjna checklista w swojej pracy bardzo przyspiesza potem realizację całej stylizacji. Również dobrym tipem jest używanie zaciskarki Wkładamy sobie tą wyciętą gąbeczkę w zaciskarkę i tak jakbyśmy pałeczkami jedli ryż, mniej więcej w taki sposób pracujemy na przedłużeniu zaciskarki. Gąbkę należy oczyścić przed użyciem. Do tego zadania idealnie sprawdzą się nasze fioletowe formy. Jednak zanim jej użyjemy, musimy się pozbyć nadmiaru kleju. Możecie odbić kilkukrotnie formę od swojej ręki, a następnie gąbeczkę oczyścić z farfocli, przyklejając i odklejając ją od pozostałego kleju na formie. Niewielką ilość koloru Ice Dream nakładamy na końcówkę wolnego brzegu, a nad nim niewielką ilość Miss Muffin. Przy pomocy gąbki blendujemy oba kolory. Wykonując ombre pionowe, poruszamy się od góry do dołu i od prawej do lewej strony, aby cała powierzchnia paznokcia była odpowiednio zblendowana. Gąbeczką staramy się nie dotykać skórek, aby ich nie ubrudzić i nie przysporzyć sobie więcej pracy. Następnie sięgamy po proszek akrylowy Fashion Clear i przy pomocy kopytka posypujemy całe zdobienie na paznokciu. Nadmiar proszku strzepujemy do pojemniczka, a paznokieć wkładamy do lampy na trzydzieści sekund. Po utwardzeniu odpylamy płytkę Ice Cream Brushem. Nakładamy drugą warstwę ombre, najpierw od góry Miss Muffin, a na wolnym brzegu Ice Dream. Blendujemy kolory na płytce. Ponownie posypujemy je proszkiem akrylowym, utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund i odpylamy puszystym pędzlem. Czynność blendowania kolorów powtarzamy do momentu uzyskania pożądanego krycia. Pokrywamy paznokieć topem Super Matte i utwardzamy w lampie przez sześćdziesiąt sekund. Na szkiełko indigo nakładamy kroplę każdego koloru. Wystarczy dosłownie kropelka. Jeżeli zabraknie lakieru podczas pracy, dołożymy. Zaczynamy wykonanie detali zdobienia. Na końcówkę pędzla zero zero sześć nabieramy niewielką ilość koloru Miss Muffin. Powolnym i precyzyjnym ruchem prowadzimy łuk. Prowadząc go od połowy paznokcia do góry, aż po skórki. Utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund, nakładamy drugą warstwę i ponownie utwardzamy. Przy pomocy koloru mister Pancake tworzymy łuk poniżej pierwszej namalowanej linii. Utwardzamy pierwszą warstwę produktu przez trzydzieści sekund w lampie. Poprawiamy kolor, prowadząc pędzel w tym samym miejscu, aby linia była bardziej wyraźna i utwardzamy w lampie. Pamiętacie, co mówiłam na temat tej precyzji? Tutaj mamy kolejny punkt precyzyjnej checklisty. Pamiętajcie, żeby zawsze wycierać pędzel, jak zmieniacie kolor. Jeżeli tego nie zrobimy albo wytrzemy go tak mniej więcej o wacik, to tak mniej więcej będzie on czysty. Czyli przechodząc na kolor szczególnie jaśniejszy, zobaczymy nagle plamy, smugi. Tego nie chcemy, więc należy za każdym razem, kiedy przechodzimy z koloru na kolor, wziąć kroplę proteiny lub innej bazy czy topu, który ma lepką warstwę, Otrzeć ten pędzelek, tak wcisnąć go w tą kroplę, żeby mieć pewność, że produkt wszedł również w środek włosia i dopiero wtedy przetrzeć to włosie o wacik. I wtedy mamy pewność, że pędzelek jest czysty i możemy przechodzić do kolejnego koloru. Nawet z czarnego na biały. Tak, nawet tak można by zaszaleć. Nie da się ukryć, że proteina to jest królowa produktów Indigo, ale śmiem twierdzić również, że królowa na rynku stylizacji paznokci, bo no wszyscy, wszyscy znają bazę proteinową. Jeżeli jeszcze nie spróbowaliście, to kochani, proszę bardzo, tutaj jest secik. W tym seciku macie dwa podstawowe produkty, dzięki którym jesteście w, w stanie wykonać zabieg proteinowy. Czyli oczywiście proteina, oto i ona, w całej swojej okazałości i serum proteinowe, również bardzo ważny element przy zabiegu proteinowym. I teraz taki secik może do Was przyjść za pięćdziesiąt pięć złotych. Kiedy go już przetestujecie, sprawdzicie na siostrze, przyjaciółce, mamie, klientkach, że faktycznie działa i że ten zabieg proteinowy to jest dobra rzecz, wtedy można zaszaleć, wtedy można zakupić, o proszę, taką wielką puchę, w której jest pięć protein i serum. Pięć protein to spokojnie. Jak zaczynasz robić pracę salonową, to myślę, że tak maksymalnie dwa miesiące i już, i już po proteinie, no bo to jest produkt, którego się korzysta każdego dnia. A puszka? Puszka to jest rzecz, która zostanie z wami już na zawsze, więc można sobie w niej trzymać biżuterię, listę od chłopaka. Teraz trudniejsza część zdobienia, wykonanie konturów. Do tego posłuży nam produkt Arte Brillante Black Poison. Na dolnej i górnej krawędzi kolorowego łuku tworzymy kontur. Następnie utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Poprawiamy nasycenie konturu, nakładając drugą warstwę koloru. Utwardzamy w lampie. Kolejnym etapem jest namalowanie linii poprzecznych, coś na wzór sznura. Wzór powtarzamy na obu łukach, nie zapominając o utwardzeniu. Pomiędzy łukami tworzymy siatkę. Tutaj linie powinny być cienkie, aby efekt końcowy przypominał prawdziwy łapacz snów. Przy pomocy Ice Dream poniżej siatki malujemy pierwszy listek. Utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Nakładamy drugą warstwę koloru i utwardzamy. Poniżej tworzymy kolejny listek. Wykonujemy go przy pomocy koloru Melonholic w ten sam sposób co pierwszy. Utwardzamy w lampie i nakładamy drugą warstwę. Kolejną czynnością będą kontury liści. Dokładnie i cierpliwie prowadzimy linię, nikt nas nie pogania. Utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Dobra porada dla osób, które zdobią po raz pierwszy, albo nie czują się w formie, albo są początkujące. Co robić? Pamiętajcie, nie wykonujcie całego zdobienia od A do Z i dopiero wtedy utwardzajcie to zdobienie, bo to jest praca wysokiego ryzyka. Lepiej jest raz na jakiś czas, jeżeli już jakiś fragment zdobienia nam wyszedł, utwardzić, a w zasadzie przymrozić sobie w lampce przez jakieś pięć do dziesięciu sekund i przejść do kolejnego etapu. Wtedy jak się coś zepsuje, jak nam pędzelek się omsknie, jak po prostu stracimy koncentrację i coś schrzanimy, to schrzanimy tylko ten mały fragment, a to, co zrobiliśmy wcześniej i utwardziliśmy, jest bezpieczne. Teraz prowadzimy linię od naszej siatki do listków. Utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Obok tworzymy kolejne. Prowadzimy delikatne, cienkie kreski przez nasze listki, tworząc tak zwane wąsiki. Przy pomocy sondy tworzymy kuleczki. Nabieramy na sondę odrobinę koloru Arte Brillante Black Poison i tworzymy wzór na paznokciu. Utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Na czarnych kuleczkach tworzymy białe kropki, które wykonamy przy pomocy żelu X-White. Na narysowanych wcześniej pojedynczych liniach tworzymy koraliki przy pomocy koloru MarmoLady. Utwardzamy w lampie. Nakładamy drugą warstwę koloru. Kolejny koralik tworzymy przy pomocy mister Pancake. Utwardzamy, a następnie poprawiamy nasycenie przez nałożenie drugiej warstwy. Na kolejnej linii tworzymy jedną kropkę, tym razem przy pomocy Ice Dream. Jeśli to konieczne, poprawiamy kolor i utwardzamy. Od góry i od dołu każdej kolorowej kuleczki robimy czarne kropki, aby efekt końcowy przypominał koraliki. Następnie przy pomocy X-White tworzymy efekt światła na koralikach, jak i również na listkach, siatce i sznurkach naszego łapacza snów i utwardzamy. Cały paznokieć pokrywamy topem Super Matte i utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Przechodzimy do zdobienia na kolejnym paznokciu, na którym wcześniej zrobiliśmy ombre. Przy pomocy pędzelka zero zero siedem tworzymy czarną linię, która będzie stanowiła bazę do naszego piórka. Utwardzamy w lampie i na czysty pędzelek nabieramy odrobinę koloru Melonholic i tworzymy szkic piórka. Dla bezpieczeństwa utwardzamy. Nabieramy ponownie kolor i zabieramy się za wypełnienie. Na oczyszczony pędzelek nabieramy trochę koloru mister Pancake i tworzymy dalszą część naszego piórka. Najpierw z jednej strony, a następnie z drugiej. Utwardzamy. Przy kolorach pastelowych warto położyć drugą warstwę, aby nasz kolor był bardziej wyraźny. Kolejne elementy wykonamy za pomocą MarmoLady. Malujemy i utwardzamy. Bardzo często nabierzemy za mało produktu, więc wtedy zamiast sięgać z powrotem do butelki, lepiej jest wcześniej przygotować sobie krople na szkiełku i dobierać z tego szkiełka. Pamiętajcie, że poukładanie pracy i właśnie przestrzeganie tych punktów precyzyjnej checklisty sprawia, że finalnie działamy szybciej, skuteczniej i bardziej lubimy swoją pracę. Nie ma chaosu, to jest ważne. Ostatnią część piórka wykonujemy kolorem Ice Dream i utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Zabieramy się za kontur. Pędzelkiem zero zero siedem nabieramy ze szkiełka Arte Brillante Black Poison i wykonujemy obrys wszystkich elementów. Powoli, nie spieszymy się. Utwardzamy przez trzydzieści sekund. Ostatni element to sznurek z kuleczką. Wiecie już, jak to wykonać. Robimy to tak samo jak przy poprzednim paznokciu. Zdobienie wykończamy niezawodnym supermatem. I voilà! Nasz wakacyjny łapacz snów jest gotowy. Co powiecie na takie zdobienie?
I to już koniec naszego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy podobała Wam się praca wykonana przez Anastazję oraz czy jesteście pod takim samym wrażeniem jak ja tej dziewczyny. Jestem święcie przekonana, że będzie o niej głośno za jakieś dwa trzy lata w świecie paznokci, więc koniecznie ją followujcie na Instagramie. Konto do niej to jest anastazja kropka gąska. Patrzcie na jej poczynania. Ja już jestem jej obserwatorką i z przyjemnością będę patrzeć, jak pięknie się rozwija. Dzięki za uwagę i pamiętajcie, że jesteśmy zawsze w czwartek o godzinie siedemnastej. Cześć!